Słuchajcie, patrzcie, jakiego mam głąba. Patrzcie. Widziała konia nieraz. Płacze do niego. Chcesz iść do konika? Idź. Boisz się? Nie bój się. Może ci buzi da? O tak. Konik da ci buzi. Taki buzi. I co? I co będzie teraz? I co teraz będzie? Widzisz? Zapłakała do niego, a chauczała. No, hop. Pożegnaj się z konikiem. No, taki konik to jest. Taki konik. Taki konik jaka Hasanka.